Tak dobrze? 3, 2, 1, tniemy. Bo nie ma w kolorach gminy. Wielkie brawa, szanowni państwo. Wspaniały widok. Warto zrobić zdjęcie pamiątkowe.
Goście, ludzie związani z rybołówstwem, mieszkańcy Dziwnowa, szanowni państwo. Przed chwilą dokonaliśmy uroczystego przecięcia wstęgi i otwarcia portu rybackiego w Dziwnowie wraz z drogą dojazdową do tego portu. Ta inwestycja wykonana w 100% ze środków Unii Europejskiej z programu operacyjnego Ryby to oczywiście poprawa jakości życia i pracy naszych rybaków. Ale ta inwestycja oddziaływuje również na pozostałych mieszkańców naszej gminy. Oddziaływuje również na turystów, którzy nas coraz częściej odwiedzają. Ta inwestycja wpisuje się w szereg innych inwestycji, które w ostatnim czasie zostały zrealizowane na terenie naszej gminy. To przebudowa falochronów wykonana przez Urząd Morski w Szczecinie, to przebudowa mostu zwodzonego wykonana przez Urząd Marszałkowski, to budowa naszych marin i tej sezonowej, i tej, którą tu mamy przed sobą, która przyciąga coraz więcej żeglarzy do naszej miejscowości. To wreszcie przebudowa portu i drogi dojazdowej do tej portu. Ale są jeszcze inne inwestycje. Budowa nowej, przepięknej stacji uzdatniania wody, budowa sieci wodno-kanalizacyjnych, budowa dróg i chodników, budowa ścieżek rowerowych. Te wszystkie inwestycje sprawiają, że gmina Dziwnów znajduje się w gronie najszybciej rozwijających się samorządów. Co więcej, w roku 2015 nasza gmina zajęła właśnie w tym rankingu pierwsze miejsce w Polsce. Dodatkowo również pragnę się pochwalić, bo nasza gmina dzięki tym wszystkim inwestycjom, dzięki wykorzystaniu środków unijnych w rankingu Rzeczypospolitej zajęła również pierwsze miejsce w Polsce pod względem wykorzystywania środków unijnych. W tym okresie będzie mnóstwo środków unijnych do wykorzystania. My dalej chcemy korzystać z tych środków, dalej chcemy je absorbować i rozwijać naszą gminę, bo ta gmina zasługuje na to. Ja powtarzałem niejednokrotnie marszałkowi województwa zachodniopomorskiego, którego hasłem regionalnego programu operacyjnego jest dobry kurs dla zachodniopomorskiego. A ja w tym momencie zawsze dodaję, to ster na Dziwnów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Dziękuję bardzo, że jesteście państwo dzisiaj z nami, że przyjęliście zaproszenie.